I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, widzowie, to jest mój kolejny odcinek z Brawl Stars na tym kanale, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że będziemy odblokowali sobie Ultraboxa. Ale zanim to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę dla was takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa ka subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Moi drodzy, tak jak mówiłem we wstępie tego odcineczka, będziemy sobie odblokowali Ultraboxa, więc to nie jest żaden scam, serio tak będziemy robili. Teraz wam na sz-, szybko wytłumaczę, skąd się wziął Ultrabox za darmo, bo nie dostałem go, widzowie, za koniec sezonu, za pucharki zdobyte, aby odblokować Ultraboxa, tylko dostałem go, widzowie, w trochę inny sposób. A mianowicie dostał go każdy, bo jest event, widzowie, misja, misja, jest taki event i codziennie twórcy Brawl Stars, czyli Supercell, ro-, losują kostką, moi drodzy, różne nagrody. A ostatnio dostaliśmy jakieś dwie gemy, coś tam, zobaczcie tutaj gemy, monety, które możemy przy okazji odebrać i w tym dostaliśmy nawet Ultraboxa, totalnie za darmo, za darmo. Więc sobie go odblokujemy. A dobra, nawet w tym momencie, moi drodzy, możemy kliknąć, więc trzy, dwa, jeden, moi drodzy. I uwaga, uwaga, ile będziemy mieli przedmiotów w prawym dolnym rogu. Oby było jak najwięcej, proszę, w prawym dolnym rogu, rogu, żeby było serio dużo przedmiotów. Przynajmniej tak, nie wiem, z dwadzieścia pięć, sześć, siedem, osiem nawet chyba może być, więc im więcej, tym lepiej. I jestem ciekawy, ile widzowie nam wypadnie, więc otwieramy trzy, dwa, jeden i uwaga, uwaga, mamy przedmiot.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Przedmiotów dwadzieścia jeden. To nie jest za dużo, widzowie, to nie jest za dużo. Nawet bym powiedział, że tak skromnie, ale jakiegoś skinka może uda nam się dropnąć. Na sam start dwieście jeden błyskotek. Lecimy dalej, dwieście sześćdziesiąt cztery błyskotki, czyli trochę więcej, moi drodzy. Lecimy dalej. Oj, tutaj niecałe sto błyskotek, jest malutko. Trzy gemiki, zawsze coś. Trzy gemiki, fajnie. dwieście sześćdziesiąt sześć błyskotek, jak jest duża ilość błyskotek, to jest serio spoko. sto czterdzieści jeden błyskotek i piętnaście przedmiotów do końca. Trzy gemy kolejne, spoko. dwieście sześćdziesiąt sześć błyskotek, naprawdę fajnie. dwieście sześćdziesiąt błyskotek, jak dużo błyskotek sypie. sto czterdzieści osiem błyskotek. sto trzynaście podwajaczy punktów doświadczenia. Pierwszy podwajacze w tym, widzowie, Ultraboxie. sto siedem blinksów. Ok, sto trzydzieści dziewięć błyskotek i świeci się w prawym dolnym rogu ósemka.
Więc bardzo prawdopodobne, że teraz to wypadnie jakiś skinek i proszę, żeby był, widzowie, giga fajny. Uwaga, uwaga, skin do Brock'a chyba. Tak, widzowie, czarny super strażnik Brock. To jest serio dosyć fajny skinek, jestem zadowolony. Do tego taki spray, moi drodzy, taka odznaka do Franka, taka odznaka do Kenjiego, odznaka, widzowie, do Maisie, taki spray, widzowie, do El Primo oraz pin do Brock'a, więc naprawdę fajnie, a jeszcze ikona do Brock'a. Mega spoko, moi drodzy, w ogóle patrzcie, ile mamy błyskotek, dwieście, czterysta, yy, sześćset, osiemset, tutaj będzie, ty, dobra, ponad tysiąc, widzowie, dobra, ponad tysiąc, ponad tysiąc błyskotek, naprawdę fajnie. Do tego skinek do Brock'a, dziewięć gemów, takie piny, widzowie, no naprawdę fajnie. Mógłbym być lekko lepszy, ale nie narzekam, widzowie, nie narzekam, naprawdę fajnie. Tutaj mamy jeszcze do zebrania jednego, bo jednego gema, ale mamy, więc też się giga z tego powodu cieszę, moi drodzy. Coś jeszcze mamy? Nie, tutaj już nic nie mamy. I moi drodzy, teraz możemy sobie przejść do tego Brock'a, zobaczymy. Mam skina na tym koncie plażowicza Brock'a, oprócz tego mamy Brock'a prosto od fryzjera i czarnego super strażnika Brock'a, którego, widzowie, trafiliśmy dzisiaj, jest naprawdę spoko i chyba będę grał nim, wiecie? On jest najlepszy z tych wszystkich, więc będę sobie grał nim. Ustawmy sobie tutaj piny, moi drodzy. Ok, myślę, że w porządku. I możemy sobie w sumie tego skinka przetestować. Zagramy sobie, moi drodzy, na właśnie jakiej mapce? Na solo? Czy na tym? Dobra, zagrajmy sobie solo, zagrajmy sobie solo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Mamy gadżet, mamy star power, mamy, widzowie, hiperdoładowanie, więc przetestujemy sobie tego Brock'a i będziemy kończyli, widzowie, odcineczek, więc zobaczymy, jak nam pójdzie, widzowie, przetestujemy sobie skinka i będziemy kończyli, ale naprawdę fajny skinek, fajny skinek, moi drodzy, lepszy taki niż żaden, także lepszy taki niż żaden. Dobra, spoko, moi drodzy, pin też fajny, pin też dosyć fajny. Mam takiego, widzowie, skinka tylko na głównym koncie, w sensie inna kolorystyka, tam mam chyba, widzowie, niebieskiego albo czerwonego, już nie wiem, chyba czerwonego. Tutaj nam wypadł czarny, on też jest w sumie, widzowie, fajny, rymuję nie czuję. W ogóle kolcik, widzowie, z skinem za, widzowie, trzysta gemów, więc też giga, giga nieźle tutaj się złożyło. Ale sobie zaraz, widzowie, tego kolcika wyjaśnimy. On w ogóle, ja też takiego skina mam, widzowie, na głównym koncie, wiecie? Dosłownie tego samego skina co ten Colt mam na głównym koncie. I w sensie jest ten Colt, widzowie, za trzysta gemów i potem możemy dokupić kolorystykę. Albo tą, widzowie, czarną, co ma ten chłop, albo, widzowie, taką żółtą. I ja akurat mam też tego czarnego, ale, widzowie, podjechał nas, widzowie, yy, Mortis, podjechał nas Mortis. Nie miałem za bardzo co zrobić, no bo, moi drodzy, No na blisko Mortis, a ja jeszcze miałem widzowie gadżet, gdzie nie podskakuję, tylko z bombą, widzowie, z bombą, więc nie miałem co zrobić, więc trochę słabo, że nas podjechał, no ale widzowie, mam nadzieję, że teraz uda nam się coś tutaj ugrać. Zobaczymy. Okej, co tutaj Kruk na samym starcie. Dobra, postaramy się pokonać go, moi drodzy. O, trafiliśmy go ładnie. Dobra, zbierzmy sobie Cuba, zbierzmy sobie Cuba. Dobra, mamy, widzę teraz ile już H P? dwa, pięć osiemset, pięć osiemset. Dobra, ten kruk ma cztery coś, więc fajnie jakbyśmy go pokonali. On jest totalnie, widzowie, na dwa strzały. Okej, tu jeszcze mamy Cuba. Dobra, ojej, teraz mnie obił. Dobra, on sobie poleciał. Dobra, to w tym czasie zbierzmy sobie Cuba i zregenerujmy H P. Oj, ja chyba ginę w tym momencie, wiecie? Ja chyba ginę, moi drodzy. Chociaż dwa tysiące H P, siedemset dziewięćdziesiąt H P, widzę, siedemset dziewięćdziesiąt H P. Przetrwałem, przetrwałem jakoś. cztery tysiące, dobra, tutaj już widzę i mam lepszą sytuację, sześć dwieście, sześć dwieście H P. A widzowie, jest już top cztery, a w poprzedniej rundzie zająłem szóste miejsce, więc widzowie, giga fajnie. Już mamy top trzy, jeszcze jak pokonamy Fanga, nie, nie pokonamy, nie pokonaliśmy go niestety. Za bardzo do niego podszedłem i miałem ataku, top trzy widzowie, ale dobra, fajnie, siedem pucharków z tego meczu sześć, z poprzedniego meczu jeden, w sumie daje nam siedem. Bardzo rzadki start drop, sto monetek. No i cóż widzowie, fajny skinek, fajny odcineczek, Ultrabox odblokowany. Ja wam za ten odcinek będę dziękował, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!